Czy książka, która składa się z raportów, danych, analiz, nagrań z kamer, czy też tajnych rozmów, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego, ma sens i czy może ją się dobrze czytać? Powiem Wam, że zaczęłam czytać książkę Illuminae Jaya Kristoffa i Amy Kaufman, która właśnie składa się z takiej formy narracji. Powiem Wam, że nie spodziewałam się, ale ta książka jest naprawdę dobra i na poważnie się w nią wciągnęłam. Miałam obawy, no bo myślałam, że ta fabuła będzie taka, wiecie, pourywana, ja się w to nie zaangażuję, a stało się zupełnie inaczej. Aktualnie jestem na stronie 228, czyli prawie w połowie i to jest niesamowite. To jest niesamowite, jak ja przeżywam tą historię, jak mi się ją fajnie czyta, jak jestem zaciekawiona tą fabułą. Wydaje mi się, że nawet gdyby ta książka była w takiej zwykłej formie, to nadal byłabym wielką fanką tego pomysłu, więc ja osobiście na ten moment mogę Wam zdecydowanie polecić tą książkę. Bardzo długo się zastanawiałam, czy ją czytać i w końcu się zdecydowałam i nie żałuję. Bardzo, bardzo Wam polecam.